Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Po dłuższej przerwie wakacyjnej wracamy do pracy. Mamy oto takiego pacjenta. Jest to Hyundai Tucson, dwa tysiące piętnasty rok z przebiegiem sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. I zakres pracy, który będziemy wykonywać w tymże aucie, będzie polegał na tym, że po prostu odgrzybimy cały układ klimatyzacji, poddamy dekontaminacji całe wnętrze, oczyścimy kanały wentylacyjne, zobaczymy, w jakim stanie jest parownik, również dokonamy inspekcji, ale wszystko w tej chwili po kolei. Więc tak, mamy auto z dwa tysiące piętnastego roku z przebiegiem sześćdziesięciu ośmiu tysięcy. Pierwsze, co zrobiliśmy, to ustaliliśmy z panem, co i jak będziemy tutaj robić, jaki zakres prac przewidujemy i w jakim pułapie mniej więcej finansowym się tutaj mamy poruszać. Ponieważ stawiamy na jakość, pan jest otwarty na współpracę i na tyle moi klienci mi ufają i wiedzą, że nie ściemniam, a poza tym kręcę timelapsy z wykonywanej swojej pracy, gdzie im pokazuję, że wiedzą, że tutaj nie ma żadnej lipy i kręcimy wszystko z ręki i pokazujemy co i jak, ale po kolei. Więc tak, ustaliliśmy sobie zakres działania, proces pracy, której będziemy wykonywać w tym aucie. I pierwsze, co zrobiliśmy, to jak tutaj widzicie, przejdę kawałeczek, wyciągnęliśmy wszystkie gumy, tak, po czym auto zostało wyozonowane przy wyjętym starym filtrze kabinowym. Zaraz Wam pokażę ten filterek. Tu mamy stary filterek. Ja go porwę. Przepraszam za niefrasobliwe B H P, ale spójrzcie sobie, w jakim on jest stanie. To jest zwykły biały filtr fizelinowy, który zazwyczaj zakłada, e, serwis Hyundai'a. Tak. Zresztą Hanon System i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tu już wyciągał. No cały jest zasyfiały. Musicie mi uwierzyć. Zresztą to widać wszystko. Spójrzcie sobie. Dobra, rączki zaraz umyjemy. I co będziemy robić? Więc tak, po przyjęciu auta gumy widzieliście, że zostały wyjęte. Auto zostało poddane procesowi ozonowania. Został zakupiony filtr z składem węglowym. Ponieważ innego nie było, jest zakupiony marki Filtrona. Będzie włożony na sam koniec. I pierwsze, co zrobimy, to po tym ozonowaniu, auto było ozonowane około godziny dziesiątej, mamy godzinę po siedemnastej. Drugi raz było ozonowane, więc dwukrotny proces był ozonowania. Po ozonowaniu odczekaliśmy dwie godziny, auto było wietrzone godziny, później znowu było ozonowane, później znowu dwie godziny wietrzenia i tak dobrnęliśmy do około godziny siedemnastej. I teraz dochodzimy do kluczowej pracy, a mianowicie mamy tutaj uszykowane Narzędzia. Scan Gripa widzieliście, także od razu go przetestuję, jak działa. Ale i różne latareczki, również tego Scan Gripa. Unboxing zobaczycie, już został dokonany przeze mnie. Zrobimy inspekcję po wyjęciu wentylatora, całego parownika oraz kanałów. Odkurzymy najpierw auto takim odkurzaczem i użyjemy do parowania parownicy D cztery tysiące dwa Kärchera. Spójrzcie sobie, może użyjemy tego Scan Gripa. Zobaczcie, jak wygląda środek tego auta. Tak? Dlaczego odkurzymy auto? A dlatego, że jak będziemy, bo tu już mamy filterek wyjęty, spójrzcie. Jak będziemy wszystko wypsiukiwać, wyjmiemy ten wentylator, który się tam w środku znajduje tutaj. O. Jak to wszystko wyjmiemy, wydmuchamy, to żeby nam tu się wszystko po całej kabinie nie unosiło, więc wszystko odkurzymy. Klapkę mamy tutaj wyjętą, odłożoną. Wszędzie jest masa pełno różnego rodzaju syfu, brudu, spójrzcie. Więc my to wszystko sobie wciągniemy, ponieważ auto zostało dwukrotnie wyozonowane, więc ozon wszedł wszędzie w materiały. Już tam dalej nie będę podchodził, ale jeszcze Wam pokażę może to, gdzie najwięcej tego jest. Czyli jak zwykle, spójrzcie przy kierowcy, tak? Masa tego piachu, syfu, wszystkiego. Poza tym jest tutaj bardzo duża, nie wiem czy Wy to widzicie, postaram się pokazać. Struktura jakiejś sierści, spójrzcie tu na mój palec. Odłożę tą latarkę. Także pełno jakiegoś kurzu, syfku mamy, różnych rzeczy, więc tego się też tutaj, co mamy, wszystkiego pozbędziemy, bo jak będziemy dmuchać i parować, żeby to nam się nie zalepiało. No i tyle, więc bierzemy się do dzieła. Ja w tej chwili już przechodzę do odkurzania i będę zatrzymywał i omawiał, żeby film nie trwał zbyt długo. Postaramy się zmieścić w półgodzinnym czasie. Nie będę już Wam pokazywał tego procesu całego ozonowania, bo to widzieliście na innych filmach. I czyszczenia tego parownika. Oczywiście użyjemy produktów z NanoCleana przy sprężonym powietrzu ośmiu do dziesięciu barów. Dodatkowo po inspekcji wcześniejszej parownika zobaczymy, czy trzeba myć. Te lamele są bardzo czarne, także do tego użyjemy całkiem innej chemii, żeby lamele były białe. No i całą taką dekontaminację przeprowadzimy na zasadzie mojej metody hybrydowej, ja ją tak nazywam. Sprawdzimy, w jakim stanie jest jeszcze wentylator, obdmuchamy szczotki, żeby wyleciało wszystko z tego pyłu, zobaczymy jeża i tak dalej. No dobra, więc ja zabieram się za pracę i po odkurzeniu pokażę Wam, jaki jest efekt. Wydmuchamy to wszystko Myślę, że tak na szybko koło godzinki. Wyjmę te plastiki, ustawię GoPro Hero siedem i nakręcę timelapsa. Jak będziecie chcieli, to go oczywiście też wrzucę z pracy, żebyście widzieli z jakimś podkładem muzycznym. A jak nie, no to nie. No dobra, to na razie zatrzymuję i ja zabieram się do pracy, czyli do odkurzania auta i do czyszczenia kokpitu. Wydmuchamy wszystko i później dalej powiem, co będziemy dalej robić. Na razie. No dobrze, wracam. Minęło troszkę czasu, więc słuchajcie, pewien zakres pracy mamy już tu wykonany. Jak widzicie, leży endoskop. Podłogę Wam doświetlę. Mamy odkurzoną, wszędzie było pełno syfu. To oczywiście możecie sobie sprawdzić tutaj też. Tam coś jeszcze wyleciało. Z tyłu. Proszę bardzo. Mamy też odkurzone. Oj, przepraszam. W miarę fajnie. Tutaj fotele wszystko mamy porobione. No i dobra, co zrobiliśmy? Więc tak, wyciągnęliśmy tą zaślepkę. O, ona tutaj jest zamontowana sobie tak, pod spodem. Wyciągnęliśmy wentylator, podłączyliśmy go, również tutaj widzicie. Poddamy go za chwilę procesowi obdmuchiwania z pyłu tych szczotek węglowych i tak dalej, oraz tutaj te lamele trochę przeczyścimy. No i sprawa wygląda mianowicie sobie tutaj tak. Może się uda gimbala wygiąć. To na pewno już widzieliście, czy to w Kia Ceed, w Hyundai'ach, Kia Sportage mniej więcej jest tak samo. Macie tutaj tą dziurę już, widzicie, po wymontowaniu. Tutaj wymontowaliśmy tą zaślepkę. Ona tu siedziała na tym jednym. Tutaj drugi zatrzask. O, tu jest drugi zatrzask. A tutaj mamy ten trzeci zatrzask i to wyjęliśmy. Później odkręciliśmy wentylator. Ja wymontowywuję takie cztery śrubki i spokojnie można sobie o wyjąć go. Tam widzieliście, leży. No i dobra. No i mamy parowniczek. Parowniczek już raz został przemyty gorącą parą, więc część rzeczy ściekło. Tutaj go częściowo widać. Ten parownik. O, tu go doskonale lepiej widzicie. Może tak się uda, odbija się światło. O, tu go widać. No i za chwilę oparuję kanały. Jeszcze raz oparuję gorącą, mokrą parą. Przedmucham wszystko sprężonym powietrzem. No i przejdziemy do czyszczenia chemicznego parownika. Myślę, że w trzech stopniach, bo w dwóch na pewno nie damy sobie rady. Po czym e, osuszymy to wszystko. Czysty wentylator zamontujemy.
Znowu osuszymy, przedmuchamy, załączymy na ciepłe powietrze, po odczekaniu oczywiście odpowiednich e, cyklach czasu, czyli napsiukujemy chemię, czekamy te piętnaście do trzydziestu minut, znowu czekamy, no znaczy znowu napsikujemy chemię, czekamy te piętnaście trzydzieści minut, później znowu przedmuchujemy. Jeżeli jest pożądany efekt, czyli taki, który nam pokazuje i wskazuje, że lamele są naprawdę czyste, nic tam nie widać, pięknie nam ścieka, odpływa od dołu, całe te skropliny, to wszystko możemy zostawić po drugim stopniu. Ale ja wiem już z, i z doświadczenia, że niestety tu trzeba będzie użyć najpierw tej chemii e, amerykańskiej, której używam do czyszczenia tych parowników, skraplaczy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajnie przywraca te lamele do czystości. Później przepłu-, przepłuczemy to jeszcze raz gorącym kondensatem, półmokrą parą o ciśnieniu cztery i pół bara i temperaturze stu czterdziestu pięciu stopni, pięćdziesiąt procent wilgotności, czyli tej, tego wrzątku przy takim dużym ciśnieniu. To tak naprawdę chyba nawet dokładnie nie ma tam pięćdziesiąt procent tej wilgotności, jest chyba troszkę mniej. W, tak, w każdym razie takim gorącym kondensatem opłuczemy, osuszymy, przedmuchamy i dwa razy zrobimy środkiem NanoCleana w odstępach co najmniej piętnaście trzydzieści minut. I po napsiukaniu oczywiście, jak napsiukamy tą chemią na ten parownik, odczekujemy od piętnastu do trzydziestu minut. Zabija to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wszystkiego, co jest możliwe, czyli glony, wirusy, grzyby, drobnoustroje, pleśnie, roztocza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Spektrum jest bardzo duże, możecie wejść na stronę NanoCleana sobie i zobaczyć, jakich fajne mają środki. Naprawdę potrafią zagiąć wurta i tunapa w swoim działaniu, a efekt potrafi się utrzymać nawet do pół roku po dobrze zrobionej metodzie odgrzybiania. Więc nie ma co tu dłużej gadać, poodkurzaliśmy, oprzątnęliśmy, auto zostało poddane wcześniej dekontaminacji dwustopniowej ozonem. W tej chwili, tak jak powiedziałem, wszystko sobie oparujemy, osuszymy, no i działamy chemicznie. Więc wrócę po oparowaniu, nie będę już tego pokazywał, widzieliście to na moich innych filmach, bo szkoda czasu, a film by trwał za długo, także wracam po oparowaniu. No dobra, słuchajcie, wracam, więc mamy tak, już oparowane parownicą kanały wszystkie oraz parownik dwukrotnie, umyty raz chemią do czyszczenia. I teraz się przygotowywujemy właśnie do mycia całego parownika. Oto tym środkiem, tak jak mówiłem, jest to koncentrat, mam tu go rozrobionego w bardzo dużym stężeniu i umyjemy tak dwa razy, po, tak jak tu widzicie, mamy osiemset mililitrów. Wlaliśmy po, no sporo tego koncentratu, powiem Wam tak, to jest taka trochę moja tajemnica, na razie nie będę tego mówił, więc Mamy tutaj już parowniczek wstępnie, tak jak widzicie, umyty. Tutaj mamy te skropliny tam częściowo, część już odparowało. Więc bierzemy się, moi mili, do roboty i czyścimy nanoklinem parownik w ciśnieniu dziewięciu barów. Po umyciu oczekujemy te pół godziny, myjemy go jeszcze raz w takim samym stężeniu. Suszymy, obdmuchujemy, ozonujemy parownik. Później montujemy wentylator już wyczyszczony i ozonujemy również jeszcze raz wieczorem i zostawiamy do rana, później wietrzymy i auto jest do odbioru. Więc ja zabieram się do pracy i biorę się za czyszczenie parownika. Nie będę tego pokazywał, mówię tylko o etapach, jakie będą robione, ponieważ to znajdziecie na innych moich filmach. Więc ja biorę się do roboty. Słuchajcie, na chwilę tylko Wam pokażę, ponieważ piszecie nieraz w komentarzach, że jest niemożliwe, żeby dojść lancą tą zagiętą do miejsca tego, tutaj gdzie jest ten parownik. Spójrzcie, ja tu mam wprowadzone od tego pistoletu tą lancę. Wyjąłem sobie ten schowek, całkowicie go rozbroiłem. Tu mam podświetlenie w miejscu wenty-, yy, filtra i od wentylatora sobie wprowadziłem. I skoro mówicie, że nie ma takiej opcji, więc spójrzcie sobie, przepraszam, yy, tu w te miejsce, tu, to jest te zielone. Zdejmę tą maskę, bo mi przeszkadza. Przesunę troszkę pistolet, o, żebyście sobie widzieli. Będzie trochę głośno, ale zależy mi na tym, żebyście widzieli. Może przygaszę tą lampkę, ponieważ ona nam chyba tutaj, może tak będzie lepiej. O, żebyście sobie widzieli, moi mili. Tutaj mamy, nie wiem, czy wy to widzicie. Ten pistolet mi przeszkadza, trochę go przesunę, no jest to tak trochę nieporadnie. O, tu widać tą lancę żółtą parownika. Ja przycisnę teraz pistolet i zobaczcie, to jest już, już trzy czwarte tego parownika, dołu tego, dołu tego parownika. Tu mamy te ciśnienie dziewięć barów. A teraz jeżeli poruszam, spójrzcie, obracam sobie głowicą jak chcę. Mogę wsunąć ją dalej, wysunąć. Oprócz tego mogę podać ją wyżej między rurki delikatnie i również tam na koniec tego parownika, tam w tą część przesunę endoskop. O tutaj jestem w stanie tam napsiukać. Spójrzcie, jak pięknie nam się wyczyścił parownik. O, zdech, zdech nam endoskop. Przepraszam.
Ponieważ to już trwa, on co tam piętnaście czy dwadzieścia minut się wyłącza. I naprawdę jestem w stanie sobie tutaj manewrować. I nawet endoskopem jestem w stanie tutaj pokazać Wam tą tacę ociekową. O, spójrzcie sobie, to jest cały ten parownik i tutaj mamy dół. Tu mamy już górę i początek, a tu mamy dół. Tak wygląda parownik już po dwukrotnym oparowaniu, umyciu chemią do lameli, do skraplaczy, do parowników, żeby te lamele były czyste, oraz e, również e, nanoklinem. Wypsiukaliśmy już prawie pięćset mililitrów. Wypsiukam następne e, tam chyba trzysta. Odczekam pół godziny. Maseczka leży. Odczekam pół godziny i e, przepsiukam jeszcze raz i będzie luks. Także można dojść lancą zagiętą. Ja używam czasami dwóch lanc, i prostej, i kątowej. Poprawię tą lancą prostą, żeby nikt nie miał tutaj pretensji. Naprawdę, uwierzcie mi, będzie fajnie zrobiona robota. Wrzucę później na wężykach jeszcze ten ozon z ozonatora, przeozonuję i będzie naprawdę fajnie. Dobra, zabieram się dalej do pracy. Mam nadzieję, że uchwyciłem ten moment, gdzie to spływa, zobaczcie. Także mamy to dodatkowe osiemset mililitrów już też wylane. Zakończyłem. Parowniczek mamy elegancko wyczyszczony. Może tutaj zobaczycie, uda mi się, wyjmę tą lancę już, bo tutaj mamy już, spójrzcie, pusto, więc to możemy wyjąć. Pistolet odłożyć, na chwilę niech nam leży. Odsunę się i postaram się Wam pokazać również jeża tutaj. O, tu mamy, to jest rezystor obrotów jeż. Widzicie? Tu mamy dół parownika, żeby tam nie było. Spójrzcie, jak sobie wygląda cała ta taca ociekowa, wszystko wszędzie, ten środek nanoklina nam wchodzi. Widzicie, nawet tam w głąb, jak postaram się wejść. Spójrzcie, to wszystko jest czyste. To to są jakieś okleiny na parowniku, które były wcześniej. Parowniczek mam naprawdę mega wyczyszczony. Góra. Spójrzcie. Tutaj te lamele, to wszystko. Dlatego ta naprawdę metoda hybrydowa, którą ja sobie taką nazwę wymyśliłem, naprawdę działa i funkcjonuje. Dobra, odczekamy, obdmuchamy, osuszymy i jedziemy jeszcze raz z nanoklinem na lancy prostej. No dobrze, więc tak, minęło pół godziny. W tym czasie żeśmy urobili sobie dodatkową drugą porcję koncentratu.
Wyczyściliśmy wentylatorek, także naprawdę fajnie wygląda. Lekko chodzi, nic się z nim nie dzieje. Leciutko chodzi. Jest fajnie wyczyszczony, nie ma żadnych tych. Zapach czysty, świeży. Mamy tutaj parowniczek już wyczyszczony. Umyjemy przed, za chwilę lancą prostą. Odczekamy pół godziny. Złożymy, wyozonujemy parownik i to wszystko. Więc zabieram się do drugiego płukania lancą prostą. No dobrze, słuchajcie, mamy drugi raz umyty już parownik nanocleanem, czyli dwa razy wystarczyło, raz tą chemią amerykańską, dwa razy parowany. Także spójrzcie, ścieka nam tu resztka środka. Zostawiamy na pół godziny i za pół godziny sobie wszystko osuszymy, wyozonujemy jeszcze raz parownik. Odczekamy później godzinkę, przewietrzymy, wyozonujemy jeszcze raz auto na chodzącym już całym sprawnym aucie. No i zakończymy temat. No witajcie, mamy godzinę dwudziestą trzydzieści, także odczekaliśmy dużo więcej. Latarka Bright. Używam jej też do tej pracy. Bardzo fajna latarka. Koszt teraz w tej chwili w zakupie to jest światło ciepłe albo neutralne takie bardziej, ale bardziej przebijające się strukturę ciepła. Natomiast wiecie co, wyczaiłem sobie właśnie tego ScanGripa i w odległości pół metra jak machniemy, widzicie, się zapala. Teraz machnę w odległości pół metra, gaśnie, znowu się zapala, gaśnie. Wyczaiłem sobie, ale dobra, wracając do szczegółów, e, powiem co e, teraz w tej chwili będziemy robić. Mianowicie, tak jak tutaj widzicie, mamy to wszystko o, rozbebeszone. Tu mamy tą głowicę tego endoskopu, tutaj, który zaraz zobaczycie. Ech. Także mamy parowniczek wyczyszczony tą chemią, którą wcześniej mówiłem. Spójrzcie, żebyście nie powiedzieli, że jestem gołosłowny, jak jest mocna chemia, której używamy. Wszystko to, co było brudne i tak dalej, tu dokładnie widać, naprawdę. O, ScanGrip nam pomoże w tym, proszę bardzo. Wszystko doskonale widać, jaka jest brudna. No ale dobra, wracając do szczegółów, bo się nie wyrobimy. Więc tak, montuję wentylator. Właśnie go w tej chwili biorę. Mamy to wszystko osuszone, złożone, więc mamy wentylatorek. Ja go w tej chwili tutaj zamontuję w tą wnękę. Wyciągam już endoskop. Komisyjnie przy Was. Endoskop mamy wyciągnięty, wtyczkę od wentylatora.
Więc endoskopik wyciągamy. Włożę wentylator i zaraz do Was wrócę, pokażę. No dobrze, słuchajcie. Minęło to chwileczkę, ale wentylator, jak widzicie, mamy już zamontowany w tej wnęce, tutaj co widzieliście. Więc komisyjnie zaraz odpalimy samochód. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę po kluczyki i odpalimy samochód. No dobrze, jestem. Kluczyki mamy. Wsiadamy, moi mili. Schoweczek nam tutaj zaraz leży. Wam pokażę, jeszcze nie złożony. No, przekręć się. A, dobra, nie pokażę wam, bo